Jak to mówią, nie zawsze jest niedziela, nie zawsze się wygrywa. Przegrywamy z warszawską Legią, ale to nie był mecz do jednej bramki. Mieliśmy swoje sytuacje. Trochę niedosytu pewnie jest.
Duży niedosyt, szkoda, bo mieliśmy fajną serię, 4 mecze, komplet punktów, ale wiadomo, zdaję sobie sprawę, zbyt doświadczonym jestem z trenerem, że seria nie trwa wiecznie. Szkoda, że to akurat z Legią, bo byliśmy przygotowani, można powiedzieć, optymalnie, mimo nieobecności dwóch zawodników mieliśmy swoje szanse, swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy tego, podejmowaliśmy nieraz złe decyzje. Po błędzie indywidualnym mojego zawodnika skontrowali nas, uderzyli bramkę na 1-0. Z zespołami typu Legia to, co masz pół sytuacji, to musisz to strzelić bezwzględnie, bo to jest groźny zespół, to są dzieciaczki wybrane z naszego pięknego kraju, ale postawiliśmy się. Uważam, że może nie był to emocjonujący tak bardzo mecz jak z warszawską Polonią, bo ilość bramek była, bramka tylko jedna, ale staraliśmy się, robiliśmy co mogliśmy, a dzisiaj tyle tylko mogliśmy zrobić, także mówiłem chłopakom w przerwie, że jak nie można wygrać, są takie mecze, zdarzają się, nie możesz strzelić, to chociaż zremisuj. No jednak ten błąd kosztował nas utratę 3 punktów.
Ale chłopcy uczą się całe życie i ta porażka też może być przekuta w wielkie pozytywy, bo nie zawsze będziemy wygrywali. Też w dorosłej piłce trzeba umieć czasami przełknąć gorycz porażki, żeby potem wyciągnąć wnioski i zagrać dużo lepsze zawody z innymi silnymi zespołami.
Dokładnie tak, trzeba umieć zarządzać sukcesem i też trzeba przyjąć porażkę na klatę, wyciągnąć wnioski i dalej trenować, dalej doskonalić swoje umiejętności, zwłaszcza techniczne, bo to jest problem wielki, ale to jest, w piłce jest na wszystko jest za mało czasu, ale będziemy pracowali dalej. To nic się, jedna porażka nie robi z nas ortopedów, ani te 4 zwycięstwa nie zrobiły z nas mistrzów Polski. Także będziemy pracowali dalej, każdy mecz będziemy brali osobno, każdy mecz, w każdym meczu będziemy się starali o jak największą zdobycz.